5 stylizacyjnych sztuczek, które działają zawsze, niezależnie od rozmiaru, stanu portfela i tego, czy idziesz na zakupy, czy nie. Do wprowadzenia od zaraz. Dzień dobry, dzień dobry, Monika Jurczyk, Osa Osobista Stylistka. Dzisiaj 5 stylizacyjnych sztuczek, które moim zdaniem działają zawsze. Dlaczego tylko 5? Tego dowiecie się na końcu materiału. A teraz zaczynamy. Po pierwsze, nadgarstki. Odsłonięcie nadgarstków ma efekt wyszczuplający, odmładzający i odradzający. Jedna z córek moich przyjaciółek mówi na mnie pani od nadgarstków, bo kiedyś uczestniczyła w warsztatach, które prowadziłam i tam ja obsesyjnie odkrywałam nadgarstki wszystkich kobiet, które się tam znajdowały. Więc w głowie tej dziewczynki powstał oczywisty link osa, nadgarstki. I tak, ja o tych obsesjach zawsze, zawsze opowiadam. Dlaczego? Po pierwsze, ten efekt wyszczuplający, on bierze się z tego, że nadgarstek to jest nasze najszczuplejsze miejsce ręki. Odsłonięcie go sprawia, że cała sylwetka robi się po prostu smuklejsza. Efekt odmładzający jest taki, że w zasadzie każda marynarka i kurtka zaczynają wyglądać po prostu bardziej nowocześnie, młodo, z biglem, chociaż to chyba nie jest młode słowo, tylko starodawne. I tak naprawdę odmładzają nas o kilka lat. Efekt odradzający, dlatego że można wyciągnąć z szafy każdą starą marynarkę, kurtkę, każdy stary płaszcz, podwinięcie rękawów bądź nonszalanckie podciągnięcie rękawów, żeby było widać nadgarstek, sprawi, że każda z tych kurtek, każda z tych rzeczy zyska po prostu nowe życie, a my będziemy czuły się w niej świetnie. Druga sztuczka to też odsłanianie. Mimo że zwykle uważa się, że styliści są od zasłaniania, to ja jednak odsłaniam i to namiętnie. I akurat ta druga sztuczka zawsze na początku jest dość kontrowersyjna, ponieważ ja uważam, że należy podwijać również nogawki spodni. Po co? Po to, żeby odsłonić kostkę. Kostka to z kolei jedno z najszczuplejszych miejsc naszej nogi. Odsłonięcie kostki, wywinięcie spodni lekko ponad nią sprawi, że pokażemy te szczupłe miejsca, więc ludzie, którzy nas obserwują, będą myśleli, że całe jesteśmy takie smukłe.
Sprawdza się to zawsze i wszędzie, ale musicie same tego spróbować. Stańcie przed lustrem i wywińcie spodnie. Zobaczcie, jak to fajnie zadziała, dlatego że znowu w naszej mentalności, w naszych głowach gdzieś tam głęboko siedzi przekonanie, że mankiety skracają. Natomiast mankiety faktycznie skracają, jak wywiniecie spodnie, ale nie pokażecie kostki. Jak pokażecie kostkę, to efekt wydłużający sylwetkę jest absolutnie gwarantowany. Kolejne najszczuplejsze miejsce nogi, każdej nogi, bo wiecie, że moim zdaniem wszystkie jesteśmy piękne, moim zdaniem każda sylwetka jest absolutnie wspaniała, więc uważam, że każdą nogę należy pokazywać. No więc drugim najszczuplejszym miejscem nogi jest zgięcie pod kolanem. Znowu jest to miejsce takie, że jeżeli chcemy osiągnąć efekt wysmuklenia, to je podkreślamy. Tam właśnie może skończyć się sukienka bądź spódnica. Jeśli skończy się tuż za tym miejscem, to trochę może pogrubić nasze nogi, więc uważamy na to miejsce. Czasami kilka centymetrów robi znaczącą różnicę. Kolejna sztuczka, bardzo prosta, jest taka, że po prostu nosimy bluzki, koszule, topy w środek. W środek jeansów, w środek spódnic, w środek innych spodni. Po co? Dlatego, że długie nogi jeszcze nikomu nie zaszkodziły. Im więcej nóg pokażemy, im więcej spodni, spódnicy będzie widać, tym nasze nogi będą wydawały się dłuższe i dzięki temu proporcje naszej sylwetki bardzo, bardzo zyskają. Drugim efektem ubocznym noszenia rzeczy do środka jest oczywiście podkreślenie talii i zaznaczenie jej. Można włożyć całość do środka. Ja najbardziej lubię wetknięcie. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Można wetknąć bluzkę po prostu tylko z przodu, a reszta może pozostać luźna, szczególnie jeśli nie czujecie się zbyt komfortowo w okolicach talii. Można wetknąć bluzkę też z boku i gdzie indziej może pozostać luźna i też będzie bardzo fajnie wyglądała. Warto to robić, bo tak jak powiedziałam wcześniej, całość będzie wyglądała dużo bardziej proporcjonalnie. I ostatnia sztuczka na dzisiaj jest taka, żeby pobawić się trochę i pomanipulować rozmiarami. Oczywiście jestem świadoma tego, że część z nas lubi się ukrywać i wydaje mi się, że to w ogóle nie zależy od tego, jaki nosimy rozmiar, ani jaką mamy figurę. Czasem po prostu mamy taki dzień, że mamy ochotę ubrać się w namiot.
Czy to potępiam? Nie. Rozumiem, byle tego namiotu nie nosić codziennie, tak po prostu. Ale jeżeli lubimy jakąś część ciała po prostu ukrywać, to pamiętajmy, że dla równowagi do tego za dużego rozmiaru zawsze gdzieś trzeba podkreślić też szczupłe miejsca. Na czym to polega w praktyce? Na przykład na tym, że jeżeli lubicie bluzy oversize, czyli takie za duże, to zakładacie obcisłe spodnie, żeby pokazać pupę, żeby podkreślić łydki, albo na odwrót, jeżeli bardzo, bardzo lubicie szerokie spodnie, to góra może pozostać szczuplejsza. Oczywiście to jest tak, że to są sztuczki, które działają, jeśli bardzo chcecie wyglądać proporcjonalnie, jeśli chcecie się wyszczuplać, natomiast nie bierzcie tego też aż tak bardzo do siebie, bo wiecie, że ja uważam, że możecie być takie, jakie chcecie. Jeżeli chcecie się całe zasłonić, zasłaniajcie się, ale jedno jest dla mnie ważne, pamiętajcie o tym, że po prostu jesteście piękne, więc to Wy dokonujecie wyboru, ale nie dokonujcie go dlatego, że czujecie się ze sobą źle. Po prostu pracujcie na to, żeby czuć się ze sobą dobrze. No i teraz przechodzimy do bardzo ważnej dla mnie rzeczy, mianowicie takiej, że właśnie dziś mogę Was zaprosić na stronę www mojej nowej książki Styl bardzo osobisty. To jest książka, w której będą ćwiczenia dotyczące tego, jak polubić się z lustrem, jak zaprzyjaźnić się z lustrem, jak pokochać siebie w tym lustrze, ale będzie tam również rozdział o stylizacyjnych sztuczkach. Dziś specjalnie wymieniłam tylko 5, ponieważ w rozdziale jest ich dużo więcej. Jeżeli wejdziecie na moją stronę Styl bardzo osobisty i zostawicie mi swojego maila, to dostaniecie rozdział o stylizacyjnych sztuczkach całkiem za darmo, a ja chętnie posłucham Waszych uwag, Waszych rozważań zarówno na temat rozdziału, jak i dzisiejszego filmiku. Także bardzo to jest dla mnie ważna chwila, ponieważ książkę pierwszy raz wydaję sama, to jest moja trzecia książka, natomiast pierwszy raz jestem swoim własnym wydawcą, jestem tym bardzo, bardzo podekscytowana i oczywiście będę robić wszystko, żeby Was namówić, żebyście tę książkę zamówiły, więc mam nadzieję, że ten rozdział Was do tego zachęci, no i że wesprzecie mnie w tym moim wielkim marzeniu wydania swojej książki na swoich zasadach. Na dzisiaj już kończę, ale oczywiście będę tu znowu w kolejnym odcinku. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam. Podzielcie się też swoimi uwagami w komentarzach. I jak zwykle bardzo dziękuję, że tu jesteście i bardzo, bardzo Wam dziękuję, że Wy również codziennie albo co pół tygodnia, tak jak pojawiają się odcinki, wspieracie moje działania tutaj.